Nie cierpisz Excela? Najnowsza aktualizacja w Notion sprawia, że wreszcie możesz o nim zapomnieć.
Właśnie pojawiła się nowa funkcja Conditional Color. Można teraz nadawać kolor tła wiersza w bazie danych w Notion. Funkcja ta dostępna jest w ustawieniach bazy danych. Klikamy Settings, następnie Conditional Color i ten button New Color Setting. Tutaj mamy listę wszystkich właściwości, które są zdefiniowane w naszej bazie danych. Czyli teraz wybieramy właściwość, warunek, na podstawie którego dany wiersz ma zostać pokolorowany. Na przykład wybieramy priorytet. Klikamy. Jak widzicie, każdy wiersz w bazie danych uzyskał tło takie samo, jaki jest kolor tej opcji priorytet. Wynika to z tego, że page background jest match option, czyli kolor tła danego wiersza jest taki, jaki ma tutaj select option z, z priorytetu. Teraz na przykład jeżeli chcemy tylko nadać kolor wierszy z priorytetem pilne, tutaj klikamy, mamy priorytet, klikamy tutaj tą strzałkę, wybieramy is, następnie klikamy select, zaznaczamy pilne. Teraz wszystkie elementy z priorytetem pilne zmieniły kolor tła na czerwony. Tak jak widzicie, znowu page background jest match option. Jeżeli chcemy zmienić ten kolor, wystarczy, że klikniemy match option, odznaczymy tutaj ten button i możemy wybrać inny kolor, na przykład niebieski. Gotowe. No kolejny fajny przykład to nadanie czerwonego tła zadaniom, których deadline właśnie minął. Aby to zrobić, znowu klikamy Settings, wybieramy Conditional Color, New Color Settings. Teraz wybieramy właściwość Deadline. Tutaj klikamy tą strzałkę i wybieramy Is Before. Czyli tu musi być Start Date. Klikamy Select. Następnie tutaj w tym inpucie klikniemy jeszcze raz. Pojawi nam się opcja do wyboru i wybieramy Today. Gotowe. Wszystkie zadania, których deadline minął, zostały pokolorowane na zielono. Możemy to zmienić na czerwone. Aby to zrobić, klikamy tutaj, klikamy na green, wybieramy czerwone i gotowe. Teraz jak widzisz, wszystkie zadania, których deadline minął, są zaznaczone na czerwono. Opcja Conditional Color działa w każdym widoku w bazie danych. Na przykład teraz jak przejdziemy do widoku Board, I możemy zrobić tak jak wcześniej, czyli zadaniom z priorytetem pilne nadać background kolor czerwony. E, Klikamy Settings, wybieramy Conditional Color, New Color Settings, wybieramy właściwość priorytet. Tutaj klikamy, wybieramy Is, klikamy Select, wybieramy pilne i gotowe.
Wszystkie karty z priorytetem pilne mają kolor tła czerwony.
Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych nowości w Notion, zasubskrybuj mój kanał. Cześć!